Heja widzowie, ja jestem izer, no i w dzisiejszym odcinku pokażę wam trzy najlepsze sposoby na darmowe robuxy. A jeszcze przed startem odcinka chcę ogłosić, że wraz z stronką Grynaplus mamy dla was konkurs. A mianowicie jedna osoba z komentarzy spod tego filmu dostanie Huge Festive Cata. Wszystkie wymagania podam w trakcie odcinka, więc pamiętajcie, aby film oglądać do samego końca. No i także jeżeli ten materiał wam się spodoba, no to nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. A my lecimy już do odcinka. A pierwszym sposobem w dzisiejszym odcinku jest stronka Grynaplus. Cała mechanika tej strony polega na tym, że płaci nam ona za bardzo proste zadania. A ja sam osobiście wypłaciłem już z tej strony kilka tysięcy robuxów kompletnie za darmo. Cała stronka jest naprawdę prosta i przejrzysta. Zacznijmy od tego, jak zdobyć tu punkty, a jest to naprawdę bardzo proste. Zadania mają różne poziomy trudności i w zależności od poziomu trudności dostajemy więcej lub mniej punktów. No i dobra, jesteśmy w zakładce, gdzie są trochę prostsze zadania, no ale tutaj dostajemy oczywiście mniej punktów niż po prostu za te trudniejsze zadania. Tutaj na przykład mamy, aby na Instagramie zostawić komentarz. Więc jeżeli chcemy wykonać sobie takie zadanie, klikamy wykonaj, następnie klikamy rozpocznij zadanie, no i teraz pod wybranym zdjęciem zostawiamy komentarz. No i jak widzicie, zadanie zostało wykonane, a na nasze konto zostały dodane punkty. Ale także widzowie jest zakładka, gdzie możemy zdobyć kilka tysięcy punktów dziennie. A mianowicie są tu trochę trudniejsze zadania, które musimy wykonać na przykład w jakichś grach. Są tu takie gry na przykład jak C S G O, World of Tanks czy World of Warship. Tutaj na przykład są cztery zadania, za które dostaniemy aż cztery tysiące punktów. Więc gdy już wykonamy na przykład tylko te cztery zadania, to możemy odebrać sobie naprawdę bardzo fajną nagrodę. No więc dobra, tak samo jak w tamtym przypadku klikamy zagraj. No i jak widzicie, jest to jakaś gra na telefon, więc aby ją wykonać, musimy wejść na telefonie. No i gdy wykonamy już zadanie pierwsze, odblokuje nam się zadanie drugie, trzecie, no i czwarte. Ale dobra, uzbieraliśmy już trochę punktów, ale jak odebrać za to robuxy? A jest to kolejna bardzo prosta rzecz. Wchodzimy w zakładkę nagrody, a następnie wybieramy przedmiot, który nas interesuje. Mogą to być na przykład robuxy, lecz na stronie znajduje się także wiele innych ciekawych przedmiotów. Gdy zakupimy już naszą nagrodę, wchodzimy w odebrane nagrody i po krótkiej chwili nasze zamówienie będzie gotowe do odbioru. Przypominam, że jeżeli wejdziecie na stronkę z pierwszego linku w opisie, to na start otrzymacie aż sto dodatkowych punktów, za które później będziecie sobie mogli odebrać nagrody. Na stronce znajduje się także wiele innych rzeczy. Są to na przykład konkursy, na stronie także możemy znaleźć ranking odebranych nagród. Pamiętajcie, że możecie stworzyć swój własny kod promocyjny i zapraszać swoich znajomych na stronkę, dzięki czemu także dostaniecie dodatkowe punkty. W razie jakichkolwiek problemów na stronce znajduje się support, który jest cały czas aktywny. A teraz obiecany konkurs, którego sponsorem jest właśnie stronka Grynaplus. A wymagania są naprawdę bardzo proste, ponieważ jedyne co musicie zrobić, to zostawić suba na tym kanale, w komentarzu musicie napisać, dlaczego to właśnie ty masz go otrzymać, no i na stronce musicie zdobyć co najmniej tysiąc punktów. Pamiętajcie, że wszystko będzie sprawdzane, a my lecimy do kolejnego sposobu.
Drugi sposób na darmowe robuxy jest trochę trudniejszy, ponieważ będziemy musieli być kreatywni. A mianowicie chyba każdy z nas chce mieć jak najlepszego skina i czasami wydajemy naprawdę po kilka tysięcy robuxów tylko po to, aby ładnie wyglądać. Więc sposób polega na tym, aby założyć własną grupkę Roblox, na przykład może być ona związana z jakąś grą. Gdy już zrobimy naszą grupkę, możemy stworzyć na grupce własny sklep, w którym będą znajdować się nasze ciuchy. Mogą to być na przykład koszulki, spodnie, bluzy lub innego typu przedmioty. Gdy nasze ciuchy będą ładne i gracze zaczną kupować nasze przedmioty, my od każdej zakupionej rzeczy dostajemy jakiś procent. Może to być na przykład dwadzieścia lub i nawet sto robuxów, a to wszystko zależy od ceny, jaką ustalimy za dany produkt. Sam mogę powiedzieć, że naprawdę warto mieć taki sklep, a link do mojego sklepu, w którym są naprawdę bardzo ładne ciuszki, macie w opisie tego materiału. No i trzeci, ostatni sposób w tym odcinku będzie najtrudniejszy, lecz będziemy mogli dzięki niemu zdobyć największą ilość robuxów. Jak wiecie, w Robloxie jest mnóstwo trybów, które codziennie grają miliony osób. Dlatego ostatnim sposobem będzie stworzenie własnego trybu i dodanie do niego wielu game passów, jak i przedmiotów za robuxy. Pamiętajcie, że stworzenie fajnej i ciekawej gry zajmuje kilka, jak nie kilkadziesiąt godzin, a my musimy obejrzeć wiele poradników, a także wymyślić wiele własnych mechanik, aby gra się przyjęła. Pamiętajcie, że możecie inspirować się z waszych ulubionych gier. I gdy już stworzymy własną grę, dodajemy do niej różne game passy i tak samo jak to było w przypadku ciuchów, od każdej zakupionej rzeczy dostajemy jakiś procent. A gdy nasza gra będzie bardziej popularna, to także ilość robuxów, którą dostaniemy, będzie większa. Lecz tak jak mówiłem, aby stworzyć taką grę, trzeba poświęcić naprawdę mnóstwo czasów, jak i nerwów. Lecz dzięki temu sposobowi możemy wyciągnąć najwięcej darmowych robuxów. I to na tyle w tym filmie. Pamiętajcie o konkursie na Huge Festival Cata, a ja już się z wami żegnam. Siemka!